Zebranie jak zawsze odbyło się w podwojach Muzeum Ziemi Wieluńskiej. Na samym początku spotkania specjalnymi dyplomami za dobrą współpracę z Miejsko-Gminnym Kołem Związku Kombatantów wyróżniono dwie osoby na co dzień pracujące w starostwie powiatowym, Elżbietę Caban oraz Macieja Olejnika.
Praca z państwem to nie tylko przyjemność, ale traktujemy to jako naszą powinność, jako nasz obowiązek. Na pewno te dyplomy jeszcze bardziej będą nas mobilizować do jeszcze bardziej oddanej pracy, jeszcze bardziej oddanego służenia państwu.
Kombatanci z Białej Wieluńskiemu Muzeum przekazali z kolei pamiątkowy sztandar.
Przyjmujemy do zbiorów i bardzo dziękujemy i panu prezesowi Bednarkowi, członkom zarządu i całemu kołu gminnemu w Białej za przekazanie tego sztandaru. Jest on bowiem już kolejnym sztandarem tej organizacji, która, jak pan prezes wcześniej powiedział, ponad 20 lat temu zakończyła swoją działalność, ale pamięć przede wszystkim o państwu, o działaczach ma trwać. I muzeum jest, tak mi się wydaje, najlepszym miejscem, by te pamiątki trafiały pod nasz dach, w nasze ręce i były tutaj eksponowane.
Jak co roku prezes związku przedstawił członkom organizacji oraz zaproszonym gościom sprawozdanie za miniony rok działalności.
Przed rokiem koło liczyło 139 członków zwyczajnych i 116 podopiecznych. W ciągu roku stan ten uległ zmianie. Obecnie koło nasze liczy 127 członków zwyczajnych i 100 podopiecznych, razem 227 osób. Zarząd wybrany w 2009 roku działał w następującym składzie: Henryk Struzik prezes, Edward Kostrzewa wiceprezes, Anna Piotrowska skarbnik, Antoni Kurzac członek zarządu, Henryk Lewik, Anna Skiba, Henryk Szymański, Józef Świerkowski, członkowie zarządu.
Kombatanci, choć w podeszłym wieku i często schorowani, są widoczni na wielu okolicznościowych uroczystościach patriotycznych i nie tylko.
Cieszymy się z pogłębiających się kontaktów ze Stowarzyszeniem Historycznym Bataliony Obrony Narodowej. Dyrektorowi i wszystkim pracownikom muzeum dziękuję za gromadzenie i eksponowanie z pietyzmem pamiątek walki i męczeństwa. A mediom jesteśmy wdzięczni za przypominanie mieszkańcom o naszym istnieniu.
Podczas zebrania minutą ciszy uczczono również pamięć 12 byłych już członków organizacji, którzy odeszli na wieczny spoczynek.